Cześć! Dziś powiem Wam, czemu wybuchła druga wojna światowa. Lecz jeszcze zanim zacznę opowiadać, to zostawcie łapkę w górę, aby więcej osób się o tym dowiedziało i subskrypcję, żeby być na bieżąco z takimi ciekawostkami. Bezpośrednią przyczyną był atak Niemiec na Polskę pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego, lecz tak naprawdę przyczyny były inne. Niemcy chciały odzyskania ziem utraconych podczas pierwszej wojny światowej i dominacji na świecie. Włochy chciały ziem na Bałkanach, gdyż walcząc po stronie Ententy w pierwszej wojnie światowej nie dostały tylu ziem, ile oczekiwały. Japonia chciała dominacji w Azji i na Oceanii, dlatego w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym zaatakowała Chiny, a w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym U S A. Z S R R chciało dominacji w Europie, gdyż jako iż wycofało się z pierwszej wojny światowej, nie dostało żadnych terenów, mimo że było po wygranej stronie. Do zobaczenia!